To siema, tu Redeptio i ze mną jest GiertPL.
Siema.
Dobra, to, to jest mapa Survival Ocean, coś tam.
O, Ocean Survival, a nie Ocean. I naszym pierwszym zadaniem na tej mapie jest cięcie.
No to jakiś tam survival, tak. Ej, daj, daj mi to, dobra. To takie są rzeczy w skrzynce.
Możesz przeczytać zadanie, jak chcesz.
Przeczytaj zadania, tak? Nie, to ty je przeczytaj, bo mi ten nagrywanie przerwie.
Fajnie by było. Nie umiem czytać, nie umiem czytać. Dobra, to ty trzymaj drewno.
Będzie fail, jak nam pacynka nie spadnie.
Dobra, spadnie, spadnie, tylko nie niszcz.
Dobra.
Dobra, to ja przeczytam może zadanie, jakie mamy do zrobienia.
Okej.
Dobra, dobra, chwila, trzeba poszerzyć, chłopaki, bo nie wiem. Dobra, pierwsze zadanie to jest zbuduj dom.
No, znalazłem skrzynkę. Ej, zginę. Kurde, fail.
Ty.
<laughs> Co?
<laughs> A drugie zadanie, zbuduj automatyczną <laughs> farmę kaktusu.
Z czego ty się śmiejesz?
<laughs> Czoka.
Co ty się tak śmiejesz?
<laughs> Przeczytaj sobie zasady. Uuu. Potem jest zbuduj pole pszenicy, dziesięć minimum, dziesięć minimum.
Co dalej?
Yy, ten, trzeba zrobić, jak to się nazywa? Mm. <laughs>
Znalazłem skrzynkę jak coś.
Spoko. Dobra. Pierwszym zadaniem, które musimy tutaj zrobić, to i tak poszerzyć tą wyspę. Um, i trzeba lepiej przetłumaczyć troszkę zadania.
<laughs> No.
<laughs> Czytałeś to?
Nie.
To przeczytaj.
O, mamy tlen.
O, o. Dobra. To ja będę łowić, ty będziesz zbierać i będziesz poszerzać. A ja zrobię farmę. Pełne skupienie.
Ej, mam tlen, a padam. O co chodzi? O, mam pacynkę. Mam <laughs> pacynkę, tak. Mam sadzonkę.
Jej, uratowani.
Patrz, ile tu dirtu jest, ej. Chodź tu, patrz. Ej, mnie, <laughs> patrz.
Gdzie? Czekaj, pełne skupienie?
Pełne skupienie, pięć posiłków dziennie.
Nie.
To nie trzeba kopać dirtu w takim razie. Czekaj, ja to zrobię tak. Platformę jakąś. No.
No zacznie to w końcu wciągać, te ryby tutaj wyżyją.
Tak.
O! Mam rybcia.
I te, ten odcinek to będzie, nie, nie będzie jeden. Podzielimy to na jakieś party. Będzie taka seria. Survival Game.
Co to party wzięli? A, Survival Games.
Bo to trochę nam zajmie, zanim to skończy.
Się miałem nazywać Survival Games.
Co?
To jest, proszę, Survival, czy tam co, nie wiem, Island Survival.
Tak.
Nie wiem, mapa się nazywa, proszę was, Ocean Survi Survival, więc no.
Ocean. Ocean of Ocean Survival. Survival. <laughs>
Trzeci.
Poszerzę.
Yy, proszę siebie. Zrobię crafting table'a. O, patrz, tu go postawię. O.
Dobra, czekaj. Damy jeszcze jedną pacynkę tutaj dam.
Jaką pacynkę?
<laughs> Sadzonkę.
Dobra, ja zrobię łoraczkę.
Pacynkę. Za dużo rola.
Jaką? Co? Co? D. Dobra, łoraczka. Ja to nazwałem łoraczka. Czekaj, gdzie by tutaj zaorać i zasadzić to?
Poczekaj, masz dirta, ej.
O, dobra, i kości są, to od razu się to zrobi ten.
Masz dirta.
Co? Po co to mi? O Jezu, to jest dirtu, skąd ty to masz?
No z tym, z, mamy ca całym ten przecież.
No to poszerzaj, dziki.
Fuck.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Zrób to szersze, a nie dłuższe.
Poczekaj, dam ten, grzyba gdzieś.
Czekaj. Ja muszę zrobić coś fajnego. Pyk. I teraz poproszę dwie sadzonki.
Czemu grzyba nie mogę postawić?
O, dwie, idealnie. No proszę się, słuchaj. O nie. Czekaj, Stasiek. Muszę, rozumiesz, rozładować.
Dobra, czekaj, wezmę trochę więcej tego dirtu.
Będziemy mieli jedzonko. Sadzonki lecą do mnie jako szalałe.
Dobra.
No też całe kości przeznaczysz na to, czy tylko trochę?
Jak całe kości?
No, czy, czy mączkę, nie ma no tam pięć kości było. Zostawię z dwie kości.
No.
Ale tak, żeby miał na żarcie, nie? To jeszcze, jeszcze jedną wykorzystam. Potem się to zasadzi i będzie to ręcznie, znaczy się automat, no samo będzie rosło.
No, okej.
No. K, K, G, G.
Tak.
O, o no kurde. Dobra, czekaj, to czekaj, to, to, to trzeba to...
A jeszcze napiszcie w komentarzu, czy w ogóle chcecie taką serię, czy mam przestać nagrywać. <laughs>
Tak, przestań, musisz, musisz, musisz.
Tak.
Poszerzasz to poszerzasz, no dumny jestem z ciebie.
Tak. Fajnie.
Kto by nie chciał, kto...
Poczekaj, może zrobimy, czekaj, zostaw, zostaw, tutaj nie, nie dawaj, tutaj.
Adam!
Właśnie wodę.
Zepsułeś wodę. O.
No jest. Dobra, nieważne. Dawaj, bo patrz, farmę można zrobić taką, że po prostu będzie, wiesz, w dół wzdłuż. Ta, te osiemnaście F P S w Minecrafcie.
Dobrze ci idzie.
<laughs> A ty co robisz?
Czekaj, to ja, ja już zacznę dom kleić.
Okej.
Jak my w ogóle mamy tutaj kobla znaleźć? Tam, kurde...
Trzeba zrobić jakąś kopalnię, co?
Mhm. Trzeba ja muszę tu zrobić, proszę cię, pochodnie.
No to zrób.
Kopalnia musi być na samym środku, bo inaczej, bo tam było takie zejście w dół.
Okej.
Ja tu oświetlę, żeby nam tu nic nie zespawnowało.
O, dobra. Masz, teraz tu zrób, teraz farmę. Gdzie jest, gdzie jest farma twoja? Czy
Przecież ją podbierałem. Jeszcze nie zrobiłem jej nawet jeszcze. Ej, co to się stało? Ciszyłeś mi.
Cześć, ja idę po kobla może. Tak, po kobla bez kilofa.
Tak, tak. Zrób wyprawę świata.
Po kobla bez...
Czekaj, to ja ci dam drewno. Dobra, masz całe, nie będę. I zrób sobie kilofa. Kup sobie coś ładnego.
Okej. Opcje, muzyka wyłączona. Dźwięki może trochę ściszę. Dobra.
No niech będzie ta farma, ale na razie musi coś urosnąć. A jak nic nie urośnie, to nic nie będziesz jadł.
Robimy kilof. Dobra. Czekaj, to teraz trzeba gdzieś tu na dół pójść.
Nurkuj. Ja mogę zrobić chleb i zrobię to. Zrobię te chleba, proszę ciebie, trzy chlebki zrobię. I wsadzę je do skrzynki. I zabieram się za poszerzanie. I proszę ciebie...
Tak, zginę.
Łowienie. Nie, nie umrzyj. Nie bądź takim płetwonurkiem, kurde.
Wypływaj!
Wypływaj!
Dobra, już mam.
Nie.
No, czyli,
No, czyli seria zapowiada się dosyć ciekawie.
No, wiesz,
No wiesz, mur zbitków na ściany i powierzchni.
No, że powiedz,
No, że powiedz, jak się tutaj znaleźliśmy.
Czemu jak się tutaj znaleźliśmy?
No powiedz, jak się
No powiedz, jak się tutaj znaleźliśmy na tej wyspie.
No to płynęliśmy sobie statkiem. No i tak nagle helikoptery na, nas rozstrzelały. Statek się rozbił. To był taki
I-
I- i-
kosmiczny statek, taki, taki w powietrzu, taki wielki, taki... No, nie był taki normalny statek, jaki wy znacie, to takie nowoczesne już to rok dwa tysiące osiemsetny, wiecie. Takie statki już latające tu są. I wielki okręt, tylko że latający w powietrzu.
Tak.
I
I jak zaczęliśmy tonąć, to dzikie foki z Afryki nas przywiozły tutaj.
Przywiozły?
Przypłynęli.
Przypłynęli. No tak, bo już autostrady na wodzie zrobili.
Ale tak, zapomniałem. Ale po, i potem, potem był koniec świata, no bo wiecie, dwa tysiące dwunasty, no to koniec świata był.
Foki na kółkach są.
No. I potem, po tym końcu świata właśnie, tam ileś tam lat później, zrobili właśnie te okręty i potem znowu był koniec świata w dwa tysiące osiemsetnym którymś tam.
Dlatego mam takiego skina.
No nie pamiętam daty. Bo my już tu trochę spędziliśmy, tak z siedemdziesiąt tysięcy lat.
Mhm.
Dlatego on tak,
Dlatego on tak, taką brodę ma.
Ja się golę, ręcznie.
Ja się golę ręcznie.
<laughs> Wyrywasz sobie włosy.
Trzeba jakoś
Trzeba jakoś radzić sobie.
Ale platforma...
Ale platforma, kurde.
Te.
Tu.
Drzewo wyrosło.
Drzewo wyrosło, co ty tu robisz?
No.
Jakieś, pon pontony.
Jakieś pon pontony, kurde, mać.
Boję się.
Boję się.
Dobra, drzewo.
Dobra, drzewo, zetnę to.
Prawdziwy mężczyzna,
Prawdziwy mężczyzna musi zasadzić drzewo, spłodzić syna i coś tam jeszcze, wybudować dom.
Dobra,
Dobra, wierzę, czy z tego spełnisz, raczej nie. Zgadnij jaką.
Wybuduję dom i posadzę drzewo.
Na mnie nie licz, powiem.
Na mnie nie licz.
Na mnie nie licz, wiesz.
Dobra,
Dobra, przywiozę ci tą szafkę.
Nic znaczy.
Nic znaczy.
Hardkorowo się ten pływa w tej wodzie.
Tak? Daj.
Tak? Daj spróbować. Ej. Odwalasz brudno. Ej, no patrz, no jaka gangsta normalnie.
Jedno ściąłem,
Jedno ściąłem, drugie wyrosło, no nie.
To wszystko dzięki mojej
To wszystko dzięki mojej si sile perspa perswazji. Czy się tak to chciałem powiedzieć.
Słuchaj no, synu.
Słuchaj no, synu.
Z litości po prostu, wiesz.
Tak. <laughs> Śmieszne.
No bardzo.
I głównie,
I głównie naszym celem tutaj tym to jest, proszę was, yy, wracanie do domu i przetrwać. Pierw przetrwać, zbudować ogromny statek i wyjechać stąd.
Wyjechać.
Wypłynąć.
Motorem.
Dobra, zbuduj radę ten motor.
Wyjechać motorem. Spoko.
Wyje wyjedziemy do Teksasu. Nie no, tak na serio, nie? To nie wiem, co mamy tu zrobić. <laughs> Nie no, żartuję. Wiem przecież. Ja tak podpuszczam was, żebyście nie wiedzieli.
Ej, mamy jakieś w ogóle jedzenie?
No, zajrzyj.
No, zajrzyj do skrzynki. Bitches.
A pewnie chleby zrobiłeś, tak?
Powiedz mi, masz tego?
Powiedz mi, masz tego? Kobla?
Nie jeszcze.
Mali,
Jakbyśmy mali, proszę ciebie, kobla, to...
Zajście.
Żeby zrobić piekli, byś był piekli rybcie.
Dobra, tu mamy jakieś tam zajście. Tu. Tutaj.
Dobra, proszę, że Pierwsze nasze zadanie
Dobra, proszę, że... Pierwsze nasze zadanie ogólnie z tego wszystkiego to jest zrobić dom, więc zrobimy go teraz, czy nie wiem?
Można zrobić. Tylko że poczekaj. Trzeba najpierw kobla, trochę więcej desek, no bo przecież dirtu nie będziemy robić chyba.
No, no to jest...
No, no to jest głowa, proszę architekta głównego.
Co?
Nic.
Lag, lag. Spadek F P S-ów. No nie.
Woda.
Dobrze ci to idzie.
Dobrze ci to idzie.
Tak. Po prostu super.
No party hard.
No party hard.
Ale tu fajnie.
Ale tu fajnie.
Tak wodniato.
<laughs> Tak wodniato.
Dobra, to ja się zabieram za łowienie.
Dobra, to ja się zabieram za łowienie, a ty te.
Jest kobl! Jest! Tak.
Yeah!
Yeah!
Jest challenge y, complete.
Ile sadzonek?
O Jezu, ile sadzonek!
Teraz
Tak, mam pierwszego kobla.
Teraz cztery te.
cztery
Pierwszy kobl na tym serwerze.
na tej mapie.
Na tej mapie.
Ziom.
Tak.
Ziom. Dobra.
Mówiłem ci, jak się to życie wypada.
Mówiłem ci, jak się to życie wypada.
Jeszcze proszę ciebie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć drzewek zasadzonych jest.
Już tu proszę ciebie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć drzewek zasadzonych
To
To nice.
jest.
nam na razie wystarczy chyba.
Tyle nam na razie wystarczy chyba, nie?
Chcesz kobla?
No zrób piec.
No zrób piecyk.
Mam sześć już.
To zbieraj jak najwięcej, żebyśmy też dom mogli zrobić.
To zbieraj jak najwięcej, żebyśmy też dom mogli zrobić.
No okej. A jak coś, to gramy tutaj na hardzie, więc... Tam, żeby nie było.
No, tak jak y, zresztą zalecali produkcji zrobili tą mapę.
No, tak jak y, zresztą zalecali produkcji zrobili tą mapę, no to gramy na Fortune Hard.
Co, żeby grali na, grać na hardzie, no to... Szkoda, dobrze, że nie na hardkorze.
No.
No, dobrze.
Ginie się usuwa mapę.
No, powiedz mi, co, ile, ile minutowe będą te odcinki?
No, powiedz mi, co, ile, ile minutowe będą te odcinki?
Co ile minut?
Nie wiem, tak z dwadzieścia minut?
Co, ile, ile minutowe?
Okej.
A ja nie wiem, ile już nagrywam.
Okej.
Nie wiem.
Nie pamiętam.
Um.
Pamiętam. Oh, you don't say.
Pamiętam. Oh, you don't say.
<laughs> Nie sprawdziłem, kiedy nagrywam. No to nie wiem, jeszcze gdzieś tak z dziesięć minut. Która jest godzina?
No nie, kurde, nie
Weź sprawdź, która jest godzina.
No nie, no kurde, nie
złapało się.
Która jest godzina, ej?
złapało się, no.
Przy ciebie czternasta trzydzieści sześć.
Przy ciebie czternasta trzydzieści sześć.
No, no to czternasta czterdzieści sześć skończymy odcinek.
Poniedziałek. Tam chyba.
Poniedziałek, coś tam chyba czwartek listopad.
Tak, tak. Podawaj mi tę dokładną datę. Bo mi potrzebne do życia. O, i tutaj może być, chodź, patrz. Tu może być, tu możemy sobie zrobić taki, wiesz, e, ma magazyn? Nie. No to gdzie będzie wszystko? Dobra, masz kobla, ej, dam ci dwadzieścia kobla.
Ty.
Ty, zrób pieca.
Zrób pieca. I itemy podstawowe.
I itemy podstawowe.
Jakie są nam tutaj potrzebne, nie jakieś bohomazy.
Jakie są nam tutaj potrzebne, nie jakieś bohomazy.
I to możesz wsadzić do pieca i żeby się piekło.
I to możesz wsadzić do pieca i żeby się piekło.
Dobra, zrobię sobie jeden kilof y, kamienny.
O, tam weź go pod...
No nie.
Jedną siekierę, czy nie?
No nie.
Zrób jedną siekierę, no dobry
Pro.
Zrób jedną siekierę, no dobry pomysł.
pomysł.
E, I łopatę dla ciebie.
Nie.
Miecza!
Miecza!
Miecz nam niepotrzebny na razie.
Nie, wcale.
Nie, wcale.
Zobaczymy, jak nam dojdzie noc.
Zobaczymy, jak nam dojdzie noc.
Dobra, masz, ej, masz tu siekierę i masz łopatę.
Rzucę, ja się skupiam.
Rzucę, ja się skupiam.
No i przez ciebie wyciągnąłem to.
No i przez ciebie wyciągnąłem to.
Dobra, masz. Ja idę tam dalej do kopalni, potrzeba trochę więcej tego kobla.
Kilofa to już nie zrobił.
Kilofa to już nie zrobił.
Co?
Kilofa mogłeś jeszcze zrobić.
Kilofa mogłeś jeszcze zrobić.
A to po co?
Tam się zrobię.
Sam. Sam przecież robię.
Spoko. Zrób ten właśnie, piecyk.
No nie zrobił go, no to za.
No nie zrobił go, no co za... Kon...
A zrobię tu taki ładny design.
Ej, moja ryba.
Ej, moja ryba.
Tak, twoja ryba. Oddaj.
Ma.
Ma.
Moja ryba. Czemu kradniesz mi rybę?
Mamy rybę.
Ja jem jaskiniowiec, ja nie orzecz.
Ja jem jaskiniowiec, ja nie orzecz.
Dobra, ja zrobię sobie kilofa, słuchaj.
Dobra, ja zrobię sobie kilofa, słuchaj.
Proszę ciebie i ci pomogę tam kopalny.
Proszę ciebie i ci pomogę tam taki kopalny.
Nie potrzeba.
I zrobię.
To nie potrzeba co, kurde, zaraz zobaczymy.
Co nie potrzeba co, kurde, zaraz zobaczymy.
Zaraz tam przyjdzie proszę główny i, i, i kurde no, architekt i ci pokaże, jak to się robi
Zaraz tam przyjdzie, proszę ciebie, główny i, i, i kurde no, architekt i ci pokaże, jak to się robi.
Jasne, jasne.
Na
w Teksasie.
O, węgiel znalazłem.
Teksasie.
O, o, o.
O, o, o.
Jeszcze by trzeba było zenchantować, <laughs> żeby szczęście było więcej, więcej by tego wypadło.
Dobra.
No nie, czekaj, zapomniałem to, co chciałem.
No nie, czekaj, zapomniałem to, co chciałem.
Zaraz to będziesz miał party hard.
Zaraz to będziesz miał party hard, zobaczysz.
Tak, tak. Spoko.
O, już, już, kurde.
O, już, już, kurde.
Wbijam. Wbijam,
Dobra, wbijam.
Okej.
trzymajcie mnie.
Wbijam, trzymajcie mnie.
O,
Pum!
Wow, światło.
Uuu.
fajnie tu masz.
Fajnie tu masz.
Ej, ale jak jestem Bogiem w końcu, to powinienem sam sobie światło zrobić, no ale...
Powinien rozstąpić tą wodę i byś mieć sobie piechty z budą.
Powinien rozstąpić tą wodę i byś mieć sobie piechty z budą.
No.
Z budą.
Ale to nie.
Ale to nie,
Tak działa.
I Bóg znowu musi zrobić świat.
to nie tak działa.
<laughs> Powtórka z, rozgry- z rozrywki. Czemu mi to niszczysz?
Ale tam...
Ale tam nie ruszę.
Jaka jest twoja teza na stworzenie świata, powiedz mi.
Jaka jest twoja teza na stworzenie świata? Powiedz mi.
Czyli? Stworzył się świat i już.
Aż kurde, nie wpadłem na to.
Aż kurde, nie wpadłem na to.
No widzisz.
Bo to jest, proszę ciebie, bardzo.
Bo to jest, proszę ciebie, party hard.
Tylko ktoś taki mądry jak ja mógłby na to wpaść. Czyli wszyscy moi widzowie. <laughs> Nie, oni są mądrzejsi.
Mhm.
Mhm.
<laughs> Jestem zbyt głupi, żeby dorównywać widzom.
Chuck Norris.
Chuck Norris.
Ej, masz tu jedzenie?
Ja sobie nie mam.
To masz chlebek.
Przy sobie nie mam.
Se zjem. To jest party hard. Jem chleb. Jem chleb, a jestem Bogiem.
O nie.
O nie.
Powinienem sam sobie go zrobić. <laughs>
Synu. Ty się.
Synu. Ty się.
E.
Wbijaj pod kilo się.
Nie wpychaj pod kilo się.
Co ty planujesz, powiedz mi tutaj za jakieś manewry?
Co ty planujesz, powiedz mi tutaj za jakieś manewry.
Ha. Mamy piecyki.
A ja mam sztak.
A ja mam sztak.
Czego tak?
Kobla. I
Kobla.
Ja też.
pięć. Zostaw to się, a ne.
I pięć. Zostaw to się, a ne.
Teraz już możesz usunąć.
Dobra, teraz już możesz usunąć.
Nie usuwaj tego.
Ale do, tylko dotąd.
Ale do, tylko dotąd.
Tylko dotąd. Tak, o, o i będzie taka rogówka, o, kurde.
Tylko dotąd, tak, tak, o, o i będzie taka rogówka, o, kurde.
Oczywiście.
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 O, poczekaj, poczekaj.
Oczywiście.
Czekaj. No odsuń się.
Eee, kurde.
Eee, kurde!
Kilofem po...
O, zrobimy tak.
Kilofem po pysku.
I tu będzie ten. Cyk.
Ale tu też można zniszczyć. I zniszczę to. Dobra, jest ok. No, a tu będzie ten. Dalsza kopalnia, ok?
No tutaj gdzie kopię możemy zrobić magazyn.
No tutaj gdzie kopię możemy zrobić magazyn.
Dobra. Ja tu wykopię trochę kopalni.
Potem.
Potem.
No nie, no szlak by to trafił, nie kopię.
No nie, no szlak by to trafił, nie kopię już tu.
O, o. Co, woda?
Nie, <laughs> gravel, ja to zatkam tą dziurę.
Nie, <laughs> gravel, ja to zatkam tą dziurę.
A, lag.
W przeciwnym kierunku będę.
W przeciwnym kierunku będę kopać.
Jak tu będzie gravel, to...
Jak tu będzie gravel, to...
Hmm.
Samobójstwo.
Samobójstwo.
Na jakim poziomie w ogóle jesteśmy?
O, patrz co znalazłem.
Jezu.
Y pięćdziesiąt jeden.
O, patrz co znalazłem. He.
Co? O, węgiel. Zrobię kopalnię taką, żeby wiesz, diamenty były.
Co?
Tutaj w ogóle da się znaleźć takie...
Nie wiem.
Tutaj w ogóle da się znaleźć takie coś?
Pierwszy raz gram na taką mapie.
Ja też gram pierwszy raz, dlatego gram.
Ja też gram pierwszy raz, dlatego gram.
A, śmieszne, nie?
Aha, śmieszne, nie?
Tak bardzo.
No, zawsze wiedziałem, że mam talent.
No, zawsze wiedziałem, że mam talent.
No. Mm. Jakby tą kopalnię zrobić? O, tako. I w dół. O Jezu, kilof. Dobra, drewniany będę kopał.
Ale <laughs> postawiłeś te piecyki tak do picu?
Ale postawiałeś te piecyki tak do picu tu tylko?
Ej no, o nie, to nie ja byłem jak...
Ej no, o nie, to nie ja byłem jak coś.
Co zrobiłeś? <laughs>
Nic.
Ja?
Okej.
A?
Ja?
Nie, wywalę tego.
O, noc jest, ale nic się nie zespawnowało, bo proszę ciebie oświetliłem.
O, noc jest, ale nic się nie zespawnowało, bo proszę ciebie oświetliłem.
To dobrze. Ja nie wiem, po co my tu gramy na hardzie.
Bardzo.
To jest szybciej głód zmija, czy jak?
Znaczy się, nie wiem.
Znaczy się, nie wiem.
<laughs> Ej, u mnie to wygląda, jakbyś siedział w y, tym workbenchu. No serio.
Co zobaczę potem.
Co zobaczę potem.
O, patyki masz.
No co zrobił mi kilo? Czemu tu leży kilo drewniany?
No co zrobił mi kilof?
Coś ty narobił.
Czemu tu leży kilof drewniany? Coś ty narobił.
Zamach.
Specjalnie ci go wrzuciłem, taka niespodzianka.
Zamach.
Zamach.
Taka niespodzianka.
Zamach.
Załatw.
Tak, tak, też mi załatw.
Ale czekaj, a gdzie grzyba położyć i w ogóle jak?
Grzyba?
Grzyba?
Grzyba położyć musi być ciemno.
By grzyba położyć, musi być ciemno.
Okej.
Nie może do niego dochodzić żadne światło.
Nie może do niego dochodzić żadne światło.
Dobra, to nieważne. Potem się go zrobi. Mm, patyki trzeba zrobić jeszcze. Dobra, mam czterdzieści patyków.
Są w skrzyni.
Są w skrzyni.
Po co ci tyle?
Dobra, nie ma. Po co ci tyle?
Dobra. Musimy zacząć budować ten dom w końcu, nie?
Dobra. Musimy zacząć
Ziom?
No to potrzeba przecież desek dużo.
budować ten dom w końcu, nie? Ziom.
To ja to już tam poszerzam w tamtą stronę i będziemy dom budować.
To ja coś tam poszerzam w tamtą stronę i będziemy dom budować.
Okej. Dobra. Węgiel. Właśnie, trzeba też sobie zrobić pochodnie. A, pochodnie, pochodnie, pochodnie.
Ja mam.
Pochodnie, pochodnie, pochodnie.
Ja mam.
czterdzieści pochodni starczy.
Dobra, to sobie zostaw.
Dobra, to sobie zostaw.
Dobra, i lecimy.
Kup sobie
Lecimy kopać.
Tak o.
Nie. Jeszcze trzeba wykonać, proszę ciebie, pierwsze zadanie, stój.
Nie. Pierwsze, trzeba wykonać, proszę ciebie, pierwsze zadanie, stój.
Dom zbudować. Wracaj mi.
Ale to mówiłem ci, że więcej ty, tych potrzeba nam.
To dom zbudować. Wracaj mi.
No to ja mam, no tam stack kobla mam więcej.
No to ja mam, no to stack kobla mam. Więcej, na plus.
Możemy taki zarys zrobić.
Możemy jakiś zarys zrobić.
Potem dopiero, proszę ciebie.
Potem dopiero, proszę ciebie.
Lag, lag, lag. A.
O Jezu, lag.
Patrz co znalazłem.
O Jezu, lag.
Lol.
Pewnie żelazo.
Flipper.
Pewnie żelazo.
Właśnie, trzeba miecza zrobić.
No.
Ale nie wiem, po co nam ten jeden diament.
No.
Hm. Wow, ale cofka.
Pewnie zjeść.
Coś mi się laguje serwer trochę.
Pewnie zjeść go masz.
Idę creepera zabić.
Wszystko.
Wszystko, wszystko, wszystko
Wszystko w Tibie.
Jaką Tibię?
tibie.
Nieważne.
No.
Nieważne.
Nie wiem, ja w Tibie nie gram.
Fajnie, ja też.
Fajnie, ja też.
Zrobić ci miecza?
Mecza możesz mi robić.
Zrobię.
Mecza możesz mi robić.
Ale czarna głowa wystaje.
Ale czy czarna głowa wystaje.
Masz.
Ej, czemu ty chodzisz pod ziemią?
Ej, czemu ty chodzisz pod ziemią?
What the fuck?
Co?
What the fuck?
Naprawiło się. Miałem buga, nie, że pod ziemią tak
O, naprawiło się. Miałem buga, nie, że pod ziemią tak sobie.
Fajnie. Masz tam na chacie.
No.
Dobra, idę zabić tego creepera. O, już uciekł.
Dobra, więc...
Dobra, więc...
Już jesteśmy jeden dzień i za chwilę będziemy jedną noc.
Już jesteśmy jeden dzień i za chwilę będziemy jedną noc.
Na tej wyspie.
Siom. Na tej wyspie.
O, zabiłem creepera.
Czujesz? George?
Czujesz? George?
Czekaj. No to jakaś jaskinia jest, ja nawet nie wiedziałem, że na takich mapach jaskinie są. Ła, creeper znowu.
O o. Kobold. Czy się dirt się skończył.
O o. Kobel, czy się dirt się skończył.
Aj, wybuchł.
O, to dobrze.
O, to dobrze.
Ej, tu lawa jest. Ej.
Nie.
Czekolada?
Lawa.
Czekolada?
To zostawiam, że weźmiemy i zrobimy z niej coś fajnego.
To zostawiam, że weźmiemy i zrobimy z niej coś fajnego.
Wiaderka się weźmie potem tam kiedyś.
Można zrobić ten przecież.
A wiaderka się weźmie potem tam kiedyś.
Yy, to, kobla, tą, wiesz.
Ale jak mamy kobla pod tym, to nie wiem, czy to warto.
Ale jak mamy kobla pod tym, to nie wiem, czy to warto.
Cicho, nikt nie wie, że mamy.
Ciii.
Nikt się nie dowie.
Nie mów.
Nie mów.
Ale dalej dajemy gazu.
Ja nie?
Ale dalej dajemy gazu.
Nagramy dwadzieścia trzy minuty.
Już nagramy z dwadzieścia trzy minuty.
Kiedy mieliśmy skończyć odcinek?
Nie wiem. Nie,
czterdzieści sześć po.
Nie wiem.
Dobra.
Nie, dwudziestej chyba.
To, to byłoby na tyle chyba z pierwszego odcinka. Co w nim zrobiliśmy? No, wykopaliśmy kopo...
no więc proszę cię, przygotowaliśmy wyspę.
No więc proszę się, przygotowaliśmy wyspę.
Czekaj. Wybudowali...
Tak, do tego wszystkiego.
Mamy jakąś tam wyspę już. Wybudowaliśmy kopalnię. Znaleźliśmy jaskinię, którą w następnym odcinku zwiedzimy. Zwiedzimy.
Mamy drzewa, sadzonki, trochę platformę jakąś tam sobie zrobiliśmy. Farmę mamy, pochodnie mamy. Widzicie, aha, Jezus.
A więc ogólnie w
Mamy, jedzenie mamy.
A więc ogólnie
następnym odcinku musimy zrobić dom.
Tak, w następnym odcinku będzie dom, zwiedzanie
w następnym odcinku musimy zrobić dom.
Więc
kopalni. No,
Więc
zbieramy sobie trochę tych, proszę ciebie,
więc...
nazbieramy sobie trochę tych, proszę
surowców.
No i like.
ciebie, surowców i zbudujemy dom w następnym odcinku.
Dobra, to chodź, chodź się ten pożegnać. Gdzie? Przy drzewie, przy drzewie, które zrobiłeś.
Okej.
Okej.
Dzieło.
Dzieło.
Dobra.
Oj, party hard.
Czekaj, czekaj. Mam jakieś lagi, że...
Okej, party hard.
O jest.
Wsteczny musisz odpalić.
<laughs> Ale nie mogę.
Wsteczny musisz odpalić.
Czekaj. Muszę to jakoś ustawić. O. Coś mi się... Czekaj, bo mi się klawiatura. Bo ja mam bezprzewodową słuchawkę, wiesz, i niekiedy ten sygnał nie dochodzi.
<laughs> Dwie godziny.
Dobra. No to... <laughs> Cześć, to ty. Dobra, to ja też coś powiem. Dawaj razem, no. To wyrzucamy coś. Ja wyrzucę kobla, ty węgiel, no. Dobra, to wyrzucamy. Dobra, to siema wszystkim. E, mówił dla was Redeptio. Nagrywałem z...
Zapraszamy do kolejnego
GiertPL, zapraszamy do kolejnego odcinka tej naszej fajnej serii.
Tak, z serii Survival. Dobra, to siema wszystkim. Cześć.
E, tych, proszę ciebie, surowców i zbudujemy dom w następnym odcinku.
No i like. Dobra, to chodź, chodź się ten pożegnać. Gdzie?
Okej.
Przy drzewie, przy drzewie, które zrobiłeś.
Okej.
Dzieło.
Dzieło.
Dobra.
Oj, party hard.
Czekaj, czekaj. Mam jakieś lagi, że...
Okej, party hard.
O jest.
Wsteczny musisz odpalić.
<laughs> Ale nie mogę.
Wsteczny musisz odpalić.
Czekaj. Muszę to jakoś ustawić. O. Coś mi się... Czekaj, bo mi się klawiatura. Bo ja mam bezprzewodową słuchawkę, wiesz, i niekiedy ten sygnał nie dochodzi.
<laughs> Dwie godziny.
Dobra. No to... <laughs> Cześć, to ty. Dobra, to ja też coś powiem. Dawaj razem, no. To wyrzucamy coś. Ja wyrzucę kobla, ty węgiel, no. Dobra, to wyrzucamy. Dobra, to siema wszystkim. E, mówił dla was Redeptio. Nagrywałem z...
Zapraszamy do kolejnego
GiertPL, zapraszamy do kolejnego odcinka tej naszej fajnej serii.
Tak, z serii Survival. Dobra, to siema wszystkim. Cześć.